Chrystus sprawiedliwie rządzi już. To nam przyniesie rząd wiekowy, radość i pokój zniknie grzech. To jeszcze da nam rząd wiekowy, wieczne szczęśliwe życie też. A na przykład Jego przyjmie, On miłości powie się. Chrystus przywróci nam raj, bo wiek On odkupił dar. Ten stary system usunie on stąd. I nie szukamy tych, co z Bogiem przyjaźnić się chcą i razem z nami pragną uznać Jego rząd. To nam przyniesie rząd wiekowy, radość i pokój zniknie grzech. To jeszcze da nam rząd wiekowy, wieczne szczęśliwe życie też. A na przykład Jego przyjmie, On miłości powie nie. Król Boży władzę już ma, sławmy go więc cały czas. Rządzi w imieniu Jehowy nasz Pan. Bogu podoba się ten, kto służyć wiernie mu chce. Bliski jest dzień, gdy jego twarz ujrzy świat. To nam przyniesie rząd wiekowy, radość i pokój zniknie grzech. To jeszcze da nam rząd wiekowy, wieczne szczęśliwe życie też. A na przykład Jego przyjmie, On miłości powie nie.
Wspaniały nasz troskliwy Ojcze Jehowo, zwracamy się w tej modlitwie do Ciebie, ponieważ chcemy Ci z serca podziękować za przejawy Twojej dobroci, za troskę, jaką roztaczasz przed nami nad każdym zborem na całej ziemi. Odczuwamy to bardzo i chcemy naprawdę, Boże, podziękować za Twoją lojalność wobec nas, za, za Twoją miłość, za to, że możemy odczuwać Twoje wsparcie i mieć takie poczucie, że słuchasz naszych modlitw, że nam błogosławisz, że wspierasz, zwłaszcza w trudnych chwilach. Każde zebranie i każdy pokarm duchowy, który otrzymujemy na chrześcijańskich zebraniach, jest właśnie taką cegiełką do budowania naszej wiary, do zaufania wobec Ciebie. Dlatego chcemy to cenić, to co tutaj słyszymy. Z, z wielkim szacunkiem odnosimy się do Ciebie, Jehowo, i do Twojej organizacji, ponieważ widzimy, że to jest Twoja organizacja, że Ty stoisz na jej czele i że Twój Syn jest głową zboru. Dlatego prosimy, Ojcze Jehowa, abyś pobłogosławił dzisiejszy program, zwłaszcza braciom, którzy biorą udział w dzisiejszym programie, którzy włożyli wiele pracy, aby przedstawić przygotowane myśli. Zechciej wysłuchać nas i pobłogosławić ten czas, abyśmy mogli z przyjemnością i z otwartymi sercami słuchać tego, co masz nam do powiedzenia. Przyjmij naszą modlitwę, którą teraz zasyłamy przed Twój tron, w imię naszego Pana Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Amen.
To są miejsca są.